Cześć, siemanko, witam się z wami. Wreszcie przyszedł czas, żeby wam zaprezentować cuda, które przyszły do mojej Mazdy. Pewnie dla większości nie będzie to żaden, e, żadna felga, która jest jakoś nie wiadomo jak nieznana, albo jakiś wzór taki, który się nie zna. Jak już widzicie, Japan Racing J R dwadzieścia osiem, dziewiętnaście cali, osiem i pół szerokości, E T trzydzieści pięć, to są felgi naprzód. Otwór jest siedemdziesiąt cztery i jeden, ale będą pierścienie centrujące i felga była w, w wersji blank, bo otwory na nakrętki były wiercone na zamówienie. I prezentuje się to tak, panie i panowie. Czarny połysk. Były do wyboru też, e, takie grafitowe, jeszcze można było mieć brązowe. W sumie można mieć różne kolory, jak tam się na zamówienie wyśle. Ja wybrałem czarny, bo ja mam pewną wizję na to auto z wyglądu i czarne mi będą pasować do tego dechromingu, który mam, a na czarno jeszcze będę robił parę rzeczy, o których też się dowiecie. Także to jest nowa rolka do Mazdy. Tak to się prezentuje. osiem i pół cala, E T trzydzieści pięć. I teraz Was może trochę zadziwię. Na tył nie będzie osiem i pół cala E T trzydzieści pięć. Zadecydowałem, że idę z tyłu w grubszy temat i będzie dziewięć i pół cala i E T czterdzieści. O, o, prawda. Także przód osiem i pół cala versus siedem i pół oryginalnie i E T czterdzieści pięć. I tył dziewięć i pół cala versus siedem i pół cala i z tyłu normalnie też jest E T czterdzieści pięć, a na dziewięć i pół cala będzie E T czterdzieści. Felgi są dobierane tak, żeby pasowały, były na równo, yy, na równo z nadkolem.
I mierzyłem wszystko, przymierzałem się do, do tego offsetu jednych i drugich felg, żeby ładnie to się działo, ładnie pasowało i żeby było na równo z nadkolem. Także będzie praktycznie idealnie na równo z nadkolem. Tak, dlatego mi robili pod zamówienie y, otwory i pod zamówienie mi robili y, E T. Takie jak ja chcę, żeby było na równo z błotnikiem, więc obędzie się bez żadnych dystansów czy czegoś takiego, tylko będą idealnie same felgi. Do tego przyjdą czarne nakrętki. Wszystko będzie w takim fajnym, one są na imbus te nakrętki. Wentyle też już zamówiłem, takie będą czarne, nie te gumowe, typowe, tylko takie fajne czarne. Też Japan Racing robi wentyle. Ta, e, ten kapselek nie jest matowy. Tutaj jest e, naklejka zabezpieczająca i pod naklejką on jest błyszczący. Także tak to będzie wyglądać, tak to się będzie prezencić. Taki szybki filmik. Także coś takiego będzie na aucie. Opony jakie na to daję. Myślałem nad e, Pirelli P zero. Niestety, jak się okazało, Pirelli e, robi opony, ale ja potrzebuję dwie różne szerokości, w dwóch różnych szerokościach e, te opony no nie wychodzą takie same, więc będę musiał kupić znowu Micheliny, ale to nie będą już Pilot Sporty czwórki, tylko zdecydowałem, że wezmę te nowsze Pilot Sporty piątki. Na to wejdzie, na osiem i pół cala wejdzie opona dwa dwa pięć cztery pięć dziewiętnaście, czyli taka jak oryginalnie jest. I to wejdzie na osiem i pół cala. Będzie delikatny naciąg. Jak ja to wszystko poskładam, to wtedy sobie zobaczycie. Ja, to, ja, ja na to mam taką wizję i tak to będzie. Będzie lekki naciąg, a na tył na dziewięć i pół cala będzie opona dwieście czterdzieści pięć czterdzieści. I tak to się będzie prezentować. Do tego zawieszenie będzie też obniżane, żeby to wszystko grało i buczało. Dodatki jeszcze czarne będą oprócz felg. Leci mi też folia do tylnych lamp wysokiej jakości. Jak ją dostanę, to też zrobię filmik, pokażę wam, co to jest za folia i, i może razem okleimy. Ja też będę pierwszy raz oklejał, jest to P P F. Mam nadzieję, że sobie poradzę, zobaczymy, spróbuję. I jak będzie mi to szło, to wrzucę wam filmik.
A jak nie, to będę musiał komuś oddać, bo szkoda folii. A folia jest naprawdę dobra. No i tak to się prezentuje. Także pozdrawiam Was, panowie. Jeżeli macie jakieś pytania, wiem, że zaraz się pojawi mnóstwo hejtów, że czemu dwie szerokości, że po co ci to i w ogóle, że czarnej felgi nie będzie widać. Ale to jest moja wizja na ten samochód. Ja mam w głowie już wymyśloną koncepcję, jak całość ma finalnie się prezentować i to jest jeden element tego zestawu, który będzie. Także pozdrawiam Was. Niedługo następny film i trzymajcie się, miłego weekendu. Cześć!